System Comarch ERP Optima obsługuje wymianę danych z bankiem za pomocą usługi sieciowej. Ten sposób wymiany danych umożliwia pobieranie wyciągów bankowych oraz historii operacji, a także eksport przelewów bezpośrednio z i do systemu bankowego, bez konieczności ręcznego przenoszenia plików między aplikacją bankową oraz programem Comarch ERP Optima. Na liście formatów wymiany dostępny jest standardowy format elektronicznej wymiany danych z bankiem Alior WebService. Na liście rejestrów kasowych bankowych wprowadzony został rachunek bankowy w Alior Banku. Z poziomu rejestru możemy przejść na formularz banku, który został wskazany dla danego rejestru. Na formularzu banku na zakładce Dodatkowe w polach Format eksportu dla przelewów zwykłych oraz Format importu wyciągów bankowych należy wskazać Alior WebService. Format będzie podpowiadał się jako domyślny podczas eksportu i importu przelewów. Po wybraniu takiego formatu na formularzu banku pojawia się zakładka Ustawienia usługi sieciowej. Na zakładce tej wprowadzamy ustawienia dotyczące przelewów walutowych oraz podpinamy certyfikat do komunikacji. Eksport przelewów za pomocą usługi sieciowej możliwy jest z poziomu preliminarza płatności dla wybranego rejestru. Jeżeli wybrany rejestr ma na formularzu banku przypisany format obsługujący wymianę danych za pomocą usługi sieciowej, wtedy ikona Eksportuj polecenie przelewu ma rozwijane menu z dwoma opcjami: Eksportuj przelewy oraz Aktualizuj stany przelewu. Domyślnie kliknięcie w ikonę powoduje wywołanie okna Eksport przelewu. Przelewy do wysłania muszą posiadać status nie rozliczono lub częściowo rozliczono, stan do realizacji, kierunek przepływu rozchód, poprawnie wypełnione pola podmiot, bank oraz numer rachunku podmiotu. Takie płatności zaznaczamy na liście i naciskamy ikonę dyskietki. Eksportuj polecenia przelewu. Przelewy mogą być wysyłane zbiorczo według podmiotów. Eksportowi mogą podlegać wszystkie przelewy zatwierdzone do realizacji lub tylko te, które zostały zaznaczone na liście. Podczas eksportu istnieje możliwość wybrania certyfikatu, który posłuży do podpisania przelewu. Jeśli na oknie z certyfikatami użytkownik naciśnie przycisk Anuluj, to przelew zostanie wysłany bez podpisywania, a jego zatwierdzenia należy dokonać z poziomu systemu bankowego. Możliwe jest również pobieranie dla każdego wysłanego przelewu jego aktualnego statusu w banku. Opcja Aktualizuj stany przelewów sprawdza stan przelewu w banku oraz aktualizuje informacje na liście w preliminarzu płatności i formularzu zdarzenia. W systemie jest również dostępny import przelewów za pomocą usługi sieciowej.
Istnieje możliwość importu wyciągów bankowych lub historii operacji, jeżeli za dany okres nie jest dostępny jeszcze wyciąg bankowy. Importu dokonuje się za pomocą ikony Importuj polecenia przelewu. Istnieje również możliwość sprawdzenia bieżącego stanu środków pieniężnych na rachunku bankowym. Można to zrobić z poziomu okna zapisów kasowych bankowych, preliminarza płatności lub listy rejestrów kasowych bankowych.